Już dzisiaj rozpoczyna się pierwsza runda rajdowych Mistrzostw Europy sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. E, rajd Serras de Fafe. E, przepiękny rajd, rajd w Portugalii, e, gdzie mamy niezwykle silną obsadę, mocną obsadę również z mocnymi polskimi akcentami. Em, I chciałem, żebyście wysłuchali wypowiedzi Mikołaja Marczyka i Szymona Gospodarczyka przed startem, e, tego rajdu i przed startem sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Myślę, że e, nasza załoga powinna powalczyć o zwycięstwo w tym rajdzie. E, czołowa trójka powinna być w zasięgu, e, ich możliwości, zwłaszcza że dysponują, e, fantastycznym samochodem, najnowszą, e, bronią rajdową Skody. E, myślę, że powinni zrobić z tego samochodu i zrobią z tego samochodu dobry użytek, e, a nam zapowiada się całkiem ciekawy weekend. Weekend śledzenia tego wszystkiego, co będzie się działo właśnie w Portugalii na pierwszej rundzie rajdowych Mistrzostw Europy i mam nadzieję, że, e, to będzie dla nas po prostu ciekawy rajd. E, trzymamy kciuki, e, za Polaków, trzymamy kciuki również za wszystkich zawodników, którzy, e, mocno w Polsce się zaznaczyli swoją obecnością, zdobywając także tytuły. Wspominam tutaj Toma Kristenssona, który także niedawno gościł w naszej audycji, w audycji Odcinek Specjalny. E, no i tak jak mówię, liczymy na ciekawą walkę, liczymy na, na to, że, em, będziemy mieli Polaków bardzo wysoko, e, a mają już doświadczenie na tym rajdzie. To jest fantastyczne. E, przypomnijmy, że, e, Miko Marczyk i Szymon Gospodarczyk startowali w tym rajdzie w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym, więc, e, myślę, że powinno być dobrze.
Rozpoczynamy sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci wyjątkowo wcześnie. Pierwsza runda Mistrzostw Europy, rajd Fafe. Testy nowego samochodu. Dzisiaj to auto miało zerowy przebieg. Można powiedzieć, że pierwszy odcinek specjalny przejechaliśmy wspólnie. Krótkie testy, bo we mgle w dużym błocie, dwadzieścia parę kilometrów, więc naprawdę to będzie testowy rajd, gdzie musimy rozpoznać nowy samochód, który jest zupełnie inny. No i rzuciliśmy się na odważne wyzwanie, ponieważ będziemy jednych, jednymi z pierwszych na świecie, którzy będą dopracowywać tutaj te ustawienia na szutrze, ale jestem dobrej myśli, cieszę się, bo właśnie to ma być taki start. Zobaczymy, jaka pogoda nas czeka i myślę, że w trakcie rajdu odnajdziemy, odnajdziemy frajdę, frajdę z jazdy.
Można powiedzieć, że sprawdziliśmy samochód w takich prawdziwych warunkach rajdowych, sprawdzaliśmy, gdzie się wlewa woda, gdzie nie, poprawiliśmy jakieś różne setupy, są też fajne rozwiązania w tym samochodzie dla mnie, także to był dobry dzień. No i nareszcie, nareszcie zaczęliśmy po długiej przerwie, także wszystko, wszystko przed nami, wszystko jest ok.
Jest potencjał, ale duże wyzwanie, także trzymajcie kciuki.
Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o siedemnastej. Do usłyszenia. Karol Ferenc.